Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl. Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Rozpoczynamy od siatkówki, czyli dyscypliny, która cieszy się podczas kolejnej edycji mistrzostw niesłabnącym zainteresowaniem. Dziś odwiedzamy parkiety, na których rywalizowali przedstawiciele drugiej i trzeciej ligi męskiej. 12 zespołów walczy w drugiej lidze, za nimi 2 dni starć. Komplety punktów mają Łącznościowiec i Chwezdokupa. Te zespoły odniosły po dwie wygrane. Punkt mniej zgromadziły LTS Wrocław i ZSP Kretes. W trzeciej lidze aż 24 ekipy. Po 6 oczek na koncie, czyli komplety zwycięstw mają Reczko Team, TKF i Challenger. Inauguracyjne zawody mają za sobą uczestnicy otwartych Mistrzostw Wrocławia w bowlingu. W Sky Bowling rywalizacja trwała na całego. Zaprezentowało się 40 śmiałków. Jedni widać odwiedzają tory bardzo często, inni nieco rzadziej. Liczyła się jednak przede wszystkim dobra zabawa. Rywali zdeklasował Ryszard Siwa, który pewnie zwyciężył w całej imprezie. O 60 punktów wyprzedził drugiego Patryka Pabiniaka. Trzecie miejsce zajął Krzysiu. Dzielnie czoła mężczyznom stawiała Magda. W zestawieniu znalazła się na wysokiej piątej lokacie. Kolejne zawody bowlingowe zaplanowano na 20 maja. Mistrza Wrocławia w tej dyscyplinie wyłonią 4 turnieje. Drugą próbę mają za sobą uczestnicy zmagań w tenisie stołowym. 4 panie walczyły o miano najlepszej. Wygrała Natalia Malicha. Większą frekwencją cieszyły się zmagania juniorów. Tu w szranki stanęło ponad 20 osób. Najlepszy okazał się Mikołaj Grzębka. Wśród seniorów też spora liczba uczestników. Zwyciężył Stanisław Zagajewski. W ostatniej kategorii Open najlepszy był Wojciech Stach. W klasyfikacji generalnej po dwóch turniejach prowadzą kolejno Natalia Malicha, Mariusz Centner, Stanisław Zagajewski i Dorota Borkowska. Na koniec szachy. Dziś w królewskiej dyscyplinie o dzieciach i młodzieży. W grupie A, czyli dzieci do lat 14, wygrał Paweł Korolewicz. W gronie 11-latków najlepszy był Piotr Kuśnierz. Sporo emocji wzbudziły też zmagania dzieci 9-letnich. Najlepszy okazał się Krzysztof Matela, który drugiego wyprzedził ledwie o pół punktu. Wśród ośmiolatków triumfował Filip Nowak. Grupa E to natomiast zwycięstwo Piotra Kejny, a w gronie najmłodszych, czyli sześciolatków, najlepszy okazał się Błażej Grot. Ósmy odcinek Kroniki już 7 maja. Będzie w nim o rywalizacji w Ultimate Frisbee, w koszykówce, siatkówce i szachach szybkich dla dorosłych. Pierwsza kolejka Ultimate Frisbee odbędzie się 26 kwietnia na Polach Marsowych. Koszykarze natomiast zmagania zainaugurują dzień później w hali przyparkowej.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl. Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.